Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Z tej strony Ania Woźniakowska, Anu Barbell Queen. Dzisiaj przygotowałam dla Was trening mięśni naramiennych w dość zaawansowanej metodzie treningowej, ściśle hipertroficznej, bardzo rozbudowanej, ale jak wiemy, mięśnie naramienne potrzebują objętości, dlatego chciałabym Wam pokazać jeden z moich sposobów na te mięśnie naramienne. Jeśli chodzi o obciążenie, zdecydowanie zejdźcie z ambicji. Jeśli ja na co dzień wykonuję wznosy bokiem czwórkami, piątkami, niekiedy szóstkami, dzisiaj będę pracować właśnie na tych maleńkich hantlach. Trójki, dwójki, jedynki zabiją mnie, gwarantuję. Na czym będzie polegała taka metoda treningowa SST? Będziemy wykonywali klasyczne wznosy bokiem, jednak będzie każda seria różniła się czasem trwania ruchu. Dwie pierwsze serie będę wykonywała klasycznie. Raz, dół, dwa, dół do 10-12 powtórzeń. Zaczynam od obciążenia największego, czyli w moim przypadku będą to trójki. Między każdym elementem będzie tylko 10 sekund przerwy. Druga seria będzie taka sama, 10 sekund przerwy i dopiero zaczynają się schody. W trzeciej serii skupiamy się na fazie ekscentrycznej. Na raz do góry i raz, dwa, trzy, cztery. Bez rozluźnienia, od razu następny i ta sama ilość powtórzeń, czyli między 10 a 12. 10 sekund przerwy i ostatnia seria na danym obciążeniu odwrotnie, czyli skupiamy się na ruchu koncentrycznym. Raz, dwa, trzy, cztery, na raz do dołu. Spłoniemy już w tym momencie, a dopiero teraz zaczyna się zabawa, ponieważ mamy 10 sekund przerwy na zmianę obciążenia na mniejsze, na dropset ciężaru i tą samą kombinację wykonujemy na obciążeniach 2 kg, 1 kg i na koniec jest jeszcze wisienka na torcie, ale może lepiej Was nie będę o tym uprzedzać, ponieważ no już będziemy mocno styrani po tych trzech takich mikroseriach, także to zostanie niespodzianką. Jeśli chodzi o kolejne ćwiczenie, będziemy się bawić wyciskaniem. Teoretycznie jest to ćwiczenie bardzo podstawowe, jednak tym razem zastosujemy również izometryczne utrzymanie drugiej ręki. Mianowicie pobawimy się taką drabinką, będę wyciskała raz, raz, dwa razy, dwa razy i tak dalej, aż do 5. Jak dojdę do 5, na chwilkę odpoczywam, 10-15 sekund przerwy i wracam od 5 ruchów stopniowo do jednego ruchu. No i co? Myślę, że taki trening będzie bardzo zintensyfikowany, będzie trwał krótko, ale będzie mocny i myślę, że może z powodzeniem stanowić taką integralną, osobną część mięśni naramiennych. Mamy tu dwa klasyczne ruchy. Wznos bokiem, wycisk, czego więcej nam potrzeba. Słuchajcie, zapraszam.
Podchodzimy, poproszę, do hantli. I tak jak wspomniałam, zaczynamy od obciążenia największego. W moim przypadku są to trójeczki, później będą dwójki, jedynki. Jeśli jesteście gotowi, przygotujcie się, lekko pochylcie tułów, żeby uwypuklić tą boczną część mięśni naramiennych i zaczynamy. Raz i dół nie rozluźniam. Dwa, dół, ręka długa, łokieć tylko lekko ugięty. 3, 4, barki wciskam w dół, nie podrzucam kapturem. 6. I myślę o ruchu do boku, a nie w górę. 7, 8, brzuch spięty. 9, ostatni, 10. Przerwa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. To samo. Raz, wracam. 2, wracam. 3, 4, 5. Ja już czuję dokrwienie. 6, a to dopiero początek. 7, 8, 9, ostatni, 10. I o ile teraz było prosto, to z trójkami kolejne dwie serie będą naprawdę ciężkie. Odpoczywam 4, 3, 2, 1 i 4 sekundy ruchu w dół. Raz i raz, 2, 3, 4, góra. Raz i raz, 2, 3, 4. Trzecie powtórzenie. Raz, 2, 3, 4. Czwarte. Raz, 2, 3, 4. Piąte. Raz, 2, 3, 4. Szóste. Raz, 2, 3, 4. Siódme. Raz, 2, 3, 4. 8. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze 2. Raz, 2, 3, 4. Walczę z grawitacją, oporuję. Raz, 2, 3, 4. I najgorsze przed nami. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Nie dajcie się ponieść, nie zróbcie ruchu koncentrycznego dynamicznie, tylko wolniutko od samego dołu poszło. Raz, 2, 3. Szczyt napięcia i na raz do dołu. Raz, 2, 3, 4 i dół. Mówiłam, zejdźmy z ambicji z ciężarem. 3, 4, dół. Czwarty raz. Raz, 2, 3, 4, dół. Piąty, długa ręka. Staram się jak najdłużej utrzymać ten duży łuk.
2, 3, 4. Ręka idzie w górę. Ja się barkami wciskam w dół. Mocno, stabilnie stoję na podłodze. Raz, 2, 3, 4. Siódmy, jeszcze 2, 3, ósmy, 2, 3, 4, dziewiąty, raz, 2, 3, 4. Ostatni, raz, 2, 3, 4. 10 sekund na drop. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I lecimy od początku to samo. Klasyczne serie raz. I niby ciężar lżejszy, wcale nie jest lżej. 3. Na pewno nie jest to metoda dla osób początkujących. 5. Jest to metoda kulturystyczna. 6. 7. 8. 9. 10. Przerwa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To samo. Raz. 2. Nadgarstek usztywniony. 3, 4. Ja ruch prowadzę w płaszczyźnie łopatki, czyli lekko wysuwam rękę do przodu. 6. I jestem minimalnie pochylona, bo przy mojej budowie mięśni naramiennych taka pozycja najlepiej aktywuje ten boczny akton. 10, na którym właśnie w tym ćwiczeniu nam zależy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i teraz będzie wolno w dół. Zaczynam. Raz i raz, 2, 3, 4, góra. Raz, 2, 3, 4, góra. 2, 3, 4, czwarty raz. 2, 3, 4, piąty. Raz, 2, 3, 4, szósty. 2, 3, 4, 7. Raz, 2, 3, 4, 8. Raz, 2, 3, 4, 9, 2, 3, 4. Ostatni. 2, 3, 4. Przerwę możemy wykorzystać na kilka krążeń głowy. To naturalne, że w tak rozbudowanej serii troszkę ten kaptur, czyli górna część czworobocznego, będzie nam się napinać, ale staramy się to minimalizować. I lecimy 4 sekundy w górę. Raz, 2, 3. Najtrudniejszy element i dół. Raz, 2, 3. Szczyt napięcia i dół.
Ale napięcie wychodzi tylko z mięśni naramiennych, nie przez podciągnięcie łopatek do góry. 4, 5, 6, 7, 8, 9, ostatni 10, tak jest, jedynki. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i lecę. Raz, dwa, trzy. Ruch prowadzę do boku. 4, 5, 6. Do boku, a nie w górę. 7, bo myślenie o ruchu w górę będzie nam automatycznie uruchamiać bardzo kobiecy mięsień, czyli kaptur potocznie zwany. Dobra, 10 przerwa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i poszło. Raz, dwa. Malutki ciężar, więc możemy troszeczkę dynamicznie wykonać te powtórzenia. 4, 5. Myślę, że mogłabym się na następnym treningu porwać tutaj na 1,5 kilograma. 7, 8, 9, ostatni, 10. Dobrze, przerwa. I teraz mimo, że to jest tylko, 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 tylko 1 kilogram, zobaczycie, co się będzie działo teraz. 3, 2, 1, lecę. 4 w dół. Raz, 2, 3. Nie odpoczywam od razu. Góra. Raz, 2, 3, 4 od razu. Raz, 2, 3, 4. Od razu. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Jedno tempo opuszczania. Ja nie spowalniam w dole, kiedy jest mi łatwo, tylko takie samo tempo utrzymuję w każdym etapie ruchu. 8, 2, 3, 4, 2, 3, 4, ostatni, 2, 3, 4 i zaraz najgorsze za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i poszło. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Czwarty raz, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Połowa. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze się nie rozluźniajcie, bo pamiętajcie, że jeszcze będzie ta wisienka na torcie SST, o której Wam nie mówiłam, nie zdradzałam szczegółów. 2, 3, 4. Ostatnie powtórzenie. Raz, 2, 3, 4. Tak jest, zostajemy z jedynkami i za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wznos do boku i trzymamy do upadku mięśniowego. Sięgamy do prawej, do lewej ściany. Troszkę pochylamy, żeby ten bok barku nam trzymał. Nie odchylamy się do tyłu i ciągniemy łapki daleko w prawo, daleko w lewo. Szyja luźna, ja sobie ją troszeczkę tutaj zwieszam. Nadgarstek usztywniony, nie pomaga mi w ten sposób. Tak jakby mnie ktoś za obie ręce ciągnął. Jeszcze chwilkę trzymam, zakładam, że jeszcze chcę 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Syndrom niespokojnych nóg się zaczyna. 9, 8, 7, 6, 5, 4. To jeszcze nie koniec. 3, 2, 1 i do upadku mięśniowego krótkie, pompujące ruchy. 3, 4, bez kaptura. 5, 6, mega wystabilizowane barki. 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To był mój maks. Już zaczynała się kompensacja tutaj kapturem, już ten ruch robił się taki, więc stwierdziłam, że to jest mój upadek mięśniowy. Dobrze, że nie moralny. <laughs> Słuchajcie, kochani. Robimy teraz krótką przerwę, minutową, dwuminutową przed zmianą ćwiczenia. Była to bardzo, bardzo duża objętość treningowa, także dajmy sobie chwilę na uzupełnienie płynów i przygotujmy się do kolejnego ćwiczenia, czyli do wyciskania. Ja w wyciskaniu użyję hantli 4-kilogramowych. Też jest to bardzo duża redukcja ciężaru w stosunku do serii takich klasycznych, typowych, ponieważ no, dla porównania Wam powiem, że serie takie klasyczne 3 razy 10, 3 razy 12 wyciskam dziesiątkami, dwunastkami, a tutaj będę pracowała na czwórkach, może udałoby się na piątkach, ale chcę, żeby wyglądało to dzisiaj ładnie i technicznie, także wybrałam czwóreczki. Słuchajcie, odpoczywamy, dopijamy sobie przed treningóweczkę łyk wody i zaraz zaczynamy z wyciskaniem.
Ja wyciskanie wykonam stojąc, jednak dla Waszego komfortu... Czekajcie. Ja wyciskanie wykonam dzisiaj stojąc, ale dla Waszego komfortu i lepszej stabilizacji sylwetki możecie wykonać je siedząc, żeby po prostu sobie nie pomagać przez odchylenie tułowia, czy po prostu taki przyruch z nóg. Także ja będę się bardzo starać sobie nie ułatwiać sprawy, nie pomagać. I zaczniemy za chwilkę serię. Opowiem tylko jeszcze, jak wygląda nasza pozycja początkowa. Ciężar spoczywa nad łokciem, czyli we wszystkich płaszczyznach jest on stabilnie w jednej osi, czyli we wszystkich płaszczyznach ciężar spoczywa nad środkiem ciężkości, czyli ani nie ucieka nam tutaj, ani nie ucieka nam tutaj, ani tutaj, ani nie odkładamy go na barki, czyli cały czas izometrycznie utrzymujemy napięcie. Najszersze są ściągnięte, żebra obniżone, brzuch napięty i uwaga, za chwilkę zacznę swoją piramidkę. Przypominam, że zaczynamy od jednego powtórzenia naprzemiennie do 2, do 3, do 4, do 5. Chwilka przerwy i wracamy drabinką z powrotem. Uwaga! Gotowi? Lecimy. Jedno. Jedno. Wchodzę ciężarem nad głowę, a nawet głową pod ciężar, żeby w pełni skrócić mięśnie naramienne. 2. 2. 3. 3. 3. I druga też 3 ruchy. Raz, dwa, trzy. Nadgarstek jest usztywniony. Raz, dwa, trzy, cztery. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni element. Drabinki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni. 5. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, 20-sekundowa przerwa i będziemy drabinką wracać z powrotem. Jeśli czujecie dyskomfort w barkach, w stawie barkowym, jeśli coś w wyciskaniu Was boli, ale w taki no niefajny, niemięśniowy sposób, spróbujcie troszeczkę chwyt przenieść do bardziej neutralnego, czyli troszeczkę łokcie skierować do przodu. Taka pozycja zarówno w podciąganiu, jak i w wyciskaniu jest bardziej komfortowa, jeśli chodzi o staw barkowy. Kochani, jeszcze 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy drabiną. 5 powtórzeń, hopa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Druga. Raz, 2, 3, 4, 5. Czwórka. Raz, 2, 3, 4 i druga. Raz, 2, 3, 4. Bardzo bym chciała już opuścić ręce, ale walczę do końca. 2, 3, raz. Staram się nie wybijać z nóg. 2, 3. I jeszcze dwójka. Raz, 2 i raz, 2 i ostatni. 1, ostatni, 1. Tak jest, mamy to. Słuchajcie, czyli mięśnie naramienne w najbardziej dla nich wartościowych ćwiczeniach w mojej opinii, czyli we wznosach bokiem i w wyciskaniu w bardzo zaawansowanej edycji mamy zaliczone. Jeśli wykonaliście trening razem ze mną, to na pewno czujecie potrzebę uzupełnienia aminokwasów, także zapraszam do popicia białeczka, a także do komentowania naszego filmu, subskrybowania naszego kanału i sugerowania nam w komentarzach, co jeszcze chcielibyście widzieć na kanale, bo jesteśmy tutaj dla Was. Bardzo Wam dziękuję za wspólny trening i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam Was.